Witajcie. Pastwię się teraz nad syrenką alarmową z Mercedesa A-klasy z dwa tysiące dwudziestego roku. Taki numer z tej syrenki. Jaki był objaw? Zgłaszał, e, samochód problem z tą syrenką, niewłaściwe działanie systemu i sama się odpalała, e, w nieznanych momentach. Rozebrałem ją, bo da się rozebrać, ona jest tutaj zgrzewana. E, jaki jest problem z tą syrenką? W niej znajduje się taka bateryjka C R jeden dwa trzy A. E, pięcioletnia syrenka. Nowa bateria już jest wsadzona. Nowa ma trzy wolty. A stara, którą wyjąłem, e, ma raptem półtora wolta. No jest, jest totalnie wy-, wyczerpana, jeden przecinek sześć wolta. I to powodowało, że system alarmowy, em, zazbrajał się, a raczej uaktywniał w takim momencie trochę średnio określalnym. Na szczęście da się to rozebrać, wyjąć. Muszę teraz wsadzić tą płytkę z powrotem, zgrzać tą syrenkę i wrzucić do samochodu.